Omówię wyzwanie. Wczytaj dwie liczby typu int sześćdziesiąt cztery i wypisz ich różnicę w postaci działania. Pisanie programu rozpoczynamy od słowa kluczowego program i po spacji podajemy jego nazwę. Wczytaj I D R. Nazwa składa się z liter alfabetu łacińskiego. Na końcu zapisu wstaw znak średnik. Następnie występuje sekcja deklaracji zmiennych var, gdzie A i B nazwy zmiennych, ciągi znaków alfanumerycznych z pierwszą literą, oddzielone znakiem przecinka. Separator, dwukropek. Int sześćdziesiąt cztery, zmienna o wartościach całkowitych z zakresu w przybliżeniu minus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej do plus dziewięć razy dziesięć do osiemnastej. W przypadku wartości ujemnych liczbę poprzedzamy znakiem minus. Na zmiennej typu int sześćdziesiąt cztery można wykonać działanie odejmowania przy pomocy operatora minus. Na końcu piszemy średnik. Begin oznacza początek programu. Pierwsza instrukcja. Wczytanie read w nawiasie wartości zmiennych A i B. W instrukcji readln ln oznacza przejście do nowej linii. Na końcu instrukcji piszemy średnik, jeśli będzie następna instrukcja. Druga instrukcja. Wypisanie write w nawiasie wartości zmiennej A, znaku minus, wartości zmiennej B, znaku równa się oraz wartości wyrażenia B minus A, to jest różnicy wartości zmiennych B i A. W instrukcji writeLine ln oznacza przejście do nowej linii. Instrukcja writeLine A minus B równa się B minus A oznacza złożenie instrukcji write B, write minus, write A, write równa się i writeLine B minus A. End z kropką oznacza koniec programu. Dziękuję.